Witajcie kochani. Tym razem nie będzie to jeden z filmów, bloków tematycznych, które opracowałam dla Was. Tym razem będzie to taka odrobina życiowej inspiracji. Także zapraszam. Byłam na pewnej wystawie, którą <laughs> nie do końca można nazwać wystawą, ponieważ bardziej to był taki a la performance y, osób, które tam przychodziły, ponieważ byłam na, załóżmy, <laughs> na nasze potrzeby, wystawie Mariny Abramović. Gates and Portals. Gorąco polecam, dlatego teraz nie będę spoilerować, czyli nie będę mówić dokładnie, jak ta wystawa wygląda i czego tam można doświadczyć. Jedynie chciałam się z Wami podzielić moimi własnymi hmm, doświadczeniami i odkryciami, i które zainspirowały mnie do kolejnego artystycznego działania. Także, jak już wspomniałam, około tygodnia temu byłam na y, ciekawym doświadczeniu, bardzo spirytualnym, można wręcz powiedzieć, doświadczeniu. Y, byłam bardzo podekscytowana, y, no ponieważ była to wystawa Mariny Abramović, którą y, szalenie podziwiam jako, jako kobietę i jako artystkę. Może nie będę tutaj za dużo mówić o, <laughs> o jej twórczości i o tym, co, co, co ona zrobiła i ile wniosła do historii sztuki, historii sztuki także współczesnej, bo jest już tyle różnych opracowań, tyle różnych filmów i po prostu no, myślę, że <laughs> jakieś moje skromne tutaj wywody na ten temat są raczej niepotrzebne. Głównie w swoich pracach, w swoich, no w zasadzie nie pracach, tylko w swoich performansach bardzo bazuję na takiej energii e, przepływu, odbierania i wysyłania tej energii <laughs> dla, dla widzów, e, dla odbiorców. No, jak to się miało na tej wystawie, gdzie właśnie <laughs> cała historia zaczęła się od tego, że gdzieś tam przez przypadek znalazłam e, informację o tym, że będzie wystawa Mariny. Dowiedziałam się o tym tydzień przed samym otwarciem. Otwarcie miało być dwudziestego czwartego września. No i dosłownie przed samą wystawą miałam tam jeszcze trochę czasu i zaczęłam sobie szukać w internecie, bo na stronie Modern Art, gdzie bukowałam bilet, gdzie musiałam wcześniej to zrobić, ponieważ samo wydarzenie wystawy, czy performance'u, jakby to nazwać, miało ograniczoną ilość przybywających tam. W związku z tym po prostu trzeba było wcześniej sobie jakby zabukować te, te bilety. Co też uczyniłam. Ale tam było napisane, że Mariny nie będzie na samym, na samej wystawie, bo performerami mają być widzowie, którzy przychodzą, że tak powiem.
W związku z tym zaczęłam sobie po prostu gdzieś tam szukać w internecie, wpisałam Marina Abramović in Oxford. I co? Pierwszy link, który mi się pojawił, oczywiście przekierunkował mnie do Modern Art strony, ale nie głównej, tylko gdzieś tam takiej <laughs> kolejnej, kolejnej, kolejnej czeluści tej strony, gdzie okazało się, że Marina była w Oksfordzie dwudziestego trzeciego września w piątek z takim, z takim wieczorem otwierającym właśnie całą wystawę. Ojejku, po prostu myślałam, że serce mi pęknie, że jak mogłam coś takiego przeoczyć i jak mogłam w ogóle yy, o czymś takim nie wiedzieć i się złościłam na siebie. Mówię, no jak to jest możliwe? No cóż, no widać tak miało być, że miałam tego dnia jej nie spotkać, nie poznać, nie być tam. W każdym razie nie udało mi się być e, na tym wieczorze e, z Mariną, nad czym bardzo ubolewałam. Po prostu to byłoby cudowne móc poznać ją osobiście, nawet tylko być w tym samym miejscu, pomieszczeniu, w którym ona jest, bo energię ma, podejrzewam, ogromną. I móc tego doświadczyć tak w realnym życiu byłoby po prostu cudownie. No ale niestety nie miałam takiej możliwości. W związku z tym po prostu udałam się na wystawę, którą dla mnie przygotowała. Poszłam z wielkim zaciekawieniem i z takim podekscytowaniem, bo tak naprawdę zawsze tylko czytałam o jej pracach, o, no nie pracach, o jej performansach i po prostu nigdy nie miałam możliwości uczestniczyć w czymś takim. Może teraz już przejdę do, do moich doświadczeń właśnie z tego wydarzenia. Jakby to ugryźć, żeby nie spoilerować, gdyby ktoś chciał iść i sam doświadczyć yy, i przeżyć to we własny sposób. Może tak. W pewnym momencie zatrzymania i wyciszenia yy, przyszła, przyszły do mnie pewne, yy, pewne myśli, można tak powiedzieć. Coś pojawiło, coś urodziło mi się w głowie. Jejku, jak mi źle z tym, że nie mogłam poznać Mariny i, mm, i zobaczyć jej na żywo. Ale zaraz przyszła druga myśl. No dobrze, może nie mogłam, ale jestem tutaj, jestem w tej przestrzeni, w tych miejscach, w których ona chodziła dosłownie dwa dni wcześniej. W tych miejscach, które ona przygotowywała jeszcze kilka dni wcześniej. Te miejsca, w których jakby zapisała się jej, e, jej obecność, jej energia. Może chodziłam dokładnie tymi samymi ścieżkami, którymi ona chodziła. I tak sobie pomyślałam, wow, to i tak jest dużo, to i tak jest bardzo dużo. Dlatego stwierdziłam, że W tym momencie pomyślałam sobie tak, okej, nie poznałam jej w realu, ale jestem i doświadczam tego, co między innymi dla mnie przygotowała. Dlatego otwieram się i powiedziałam sobie tak w myślach, yy, tak sama do siebie, czy sama nawet nie do siebie. Marina, powiedz mi, co ja mam dalej robić. Jestem tu z twojego powodu. Yy, I powiedz mi, czy idę w dobrym kierunku? Czy możesz mi dać jakiś znak, coś przekazać? Ponieważ doszłam do wniosku, że skoro jestem w tej przestrzeni, w której ona była, gdzieś ta energia się zapisała, więc kto wie, może jest to połączenie. Przecież tego nie mogę wykluczyć. Tak, wiem. <laughs> Może ktoś z Was myśli, że teraz e, mam jakieś bardzo e, wymyślne teorie i tak dalej, ale nieważne. Poszłam, poszłam jakby w to. I w tym momencie, wysłuchajcie, w tym momencie poczułam taką, takie poczucie, jakby ktoś dosłownie za mną stał. Dosłownie za moimi plecami, bardzo, bardzo blisko, także niemalże czułam ciepło tej osoby, czy nawet no, oddech nie, ale tak można by powiedzieć, że dosłownie ktoś stał za moimi plecami tak szalenie blisko, że praktycznie mogłam poczuć tą osobę. Od razu chciałam zaznaczyć, raczej nie było, oczywiście, że w pewnym sensie mogłoby być to e, prawdopodobne, ale jakby aranżacja całego tego wy- wydarzenia jakby e, nie miała tego na celu. O, może tak. Także <laughs> to były po prostu moje odczucia, które nie były sekundowe, tylko trwały dłużej. Bo od tego momentu, kiedy zaczęłam jakby ten dialog, ten monolog ze sobą, nagle właśnie poczułam, jakby ktoś stał za mną. W tym momencie, kiedy e, zaczęłam sobie uświadamiać, że Marina tu była i ona tu zostawiła <laughs> cząstkę siebie, swoją energię i nagle czuję jej obecność za sobą, bo byłam wręcz święcie przekonana, że tak, że to jest ona. Wiem, jest to trudne do, <laughs> przede wszystkim nawet do wytłumaczenia i do zobrazowania, ale tak się wtedy czułam w tamtym momencie. No i gdy zadałam to pytanie Marinie, czy idę w dobrym kierunku, czy, czy dobrze wybrałam, ponieważ jestem w momencie, w którym właśnie tworzę ten swój kanał na YouTubie i, i próbuję jakby znaleźć rozwiązań dla realizacji swoich marzeń. I wiadomo, jak to życie czasami powoduje różne zwątpienia. W związku z tym <laughs> właśnie zadałam jej takie pytanie.
I praktycznie nagle, i w ogóle przez cały czas jakby czułam tą obecność, co warto zaznaczyć. I wtedy, po zadaniu tego pytania, nagle po prostu pojawiła mi się wizja mojej pracy, mojej makramy, plecionki, do której jakby nie podchodziłam już prawie rok czasu, bo było wiele innych różnych spraw. Jest to projekt, który jest to otwarty projekt, ale po prostu go zostawiłam na ten dłuższy czas. I nagle przyszła taka ogromna potrzeba powrotu do tego, żeby po prostu stanąć przed tą plecionką i zacząć ją wyplatać. I nagle wszystko się dla mnie takie jasne zrobiło. Co mam dokładnie wyplatać, ile to ma trwać i co mam z tym zrobić. No i teraz właśnie przychodzę do Was z tym filmem, ponieważ ten film właśnie jest inspiracją, którą, <laughs> można powiedzieć, dostałam od Mariny, właśnie będąc na jej wystawie. Chciałam tylko jeszcze zaznaczyć, że nie mówię teraz więcej o tym projekcie makramy czy plecionki, jak, jak to nazywam, o projekcie, który notabene nazwałam About Home, czyli o domu, ponieważ o całym tym projekcie będzie inny, kolejny film, który także znajdzie się w, już mogę zdradzić, w innym bloku tematycznym, który dla Was przygotowałam. Dlatego na razie po prostu nie będę w, w, nie będę tłumaczyć, nie będę jakby rozwijać tej kwestii mojego samego projektu yy, wyplatania i plecionki, ponieważ i tak do tego wrócę i będzie to taki szerszy film, szerszy pogląd i wtedy wszystko wyjaśnię. No i tyle. A tymczasem zapraszam do wyplatania.
No i co sądzicie o wspólnym wyplataniu? <laughs> Jeśli macie jakieś refleksje, to proszę piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że, że chociaż chwilę mieliście miłego czasu razem ze mną i moją makramą. Dziękuję, szalenie dziękuję za oglądanie tego filmu. Teraz już kończę. Bardzo dziękuję za poświęcony czas i, i wspólną kolejną podróż. No i zapraszam na kolejny film, który będzie, mam nadzieję, już niebawem. Także trzymajcie się, dziękuję jeszcze raz i buziaki.